Widz zostawia łapkę w dół. Lutel?
Wiesz co? Jak ja na ciebie patrzę, to mi się wszystko w żołądku przewraca.
Ilu z was uważa, że w podręcznikach do historii opisana jest tylko prawda? Dzisiaj udowodnię, że się mylicie. W tym materiale poznacie przygody Krzysztofa Kolumba, którego celem było odkrycie całego świata i nawracanie niewiernych, zarówno pokojowo, jak i siłowo. Po wszystkim mógł jeszcze opisać świat i swoje przygody, tworząc książkę będącą artefaktem. Co zrobił po przejściu przez te wszystkie regiony? No dobra, może nie do końca wszystkie, ale zaliczył większość z ciekawych miejsc znajdujących się na mapie w momencie, gdy wyruszał w drogę. I właśnie dlatego zacząć musimy od samego początku. A dokładniej od rogu mapy, gdzie znajduje się Islandia. To tu można było rozpocząć wędrówkę, tworząc nowego władcę bez ziemi. I to nie byle jakiego, bo był to Krzysztof, ale z innego rodu. A dokładniej z rodu Kolumb. Z takim pięknym statkiem na herbie. Oczywiście trzeba było zmienić mu kulturę. Przecież wiadomo, że Kolumb był Polakiem. W końcu miał na imię Krzysztof, nie? Chociaż ostatnio pojawiły się jakieś dziwne doniesienia. W każdym razie Krzysztof Kolumb był bystrym intelektualistą, a do tego między innymi dyplomatą zręcznie żeglującym po niebezpiecznych wodach interakcji społecznych. Pasuje. Był jeszcze sprytny, lubił podróżować i wędrować. I w sumie, mimo że miał 18 lat, to już był znanym odkrywcą. Na koniec można było zająć się jego wyglądem. Starałem się wzorować na tym portrecie i przez to powstał taki nos. Końcowy rezultat był taki. Dajcie znać, czy się wam podoba. W każdym razie Polak Krzysztof Kolumb, nazywany tu Kochankiem, mając 18 lat znajdował się na Islandii, skąd mógł rozpocząć swą wielką podróż. W pierwszej kolejności musiał wybrać swoich towarzyszy. Padło na ludzi, którzy byli dobrymi mówcami i jak widać muzykami. Pierwszymi towarzyszami Krzysztofa zostali 37-letnia Rognfridr oraz Ali, sprawiedliwy antagonista. Jak już mówiłem wcześniej, jednym z celów Kolumba było napisanie książki opisującej świat, ale to wymagało odwiedzenia wielu regionów oraz zostania dość znaną personą i przy okazji bogatą. Oczywiście, skoro Krzysztof miał zwiedzać, trzeba było ustawić cel obozowania na odkrywanie, co między innymi zwiększało prędkość podróży. A co do stylu życia, niby wędrownik był odpowiedni, ale i tak Krzysztof był już odkrywcą oraz wędrowcem, więc równie dobrze mógł wybrać naukę, by w przyszłości stać się erudytą czy teologiem. Nazwa obozu została jeszcze zmieniona na odkrywców, bo wcześniej były tu jakieś niezrażone wiwerny. Teraz wypadało zacząć zbierać złoto na ulepszenie tego miejsca. W pierwszej kolejności Krzysztof musiał udać się do najbliższego miasta, gdzie poza ludźmi, którzy chcieli dołączyć do obozu za pieniądze, znajdował się Trygvi, który chciał podróżować za darmo. Był nawet genialnym strategiem, więc zdecydowanie trzeba było go zabrać ze sobą. Następnie Kolumb poznał kobietę o imieniu Głód, czy też Glut, która potrzebowała pomocy w znalezieniu skarbu. Po chwili dała mapę skarbów i można było wyruszać. Na szczęście pierwsza podróż nie była daleka i nie trzeba było jeszcze uciekać z Islandii. Następnie Krzysztof Kolumb wraz z całym obozem wyruszył na poszukiwanie skarbów. Niestety grupa znalazła jedynie jaskinię, w której znajdowała się pojedyncza złota błyskotka. Mimo wszystko ta pani i tak była zadowolona z tej wyprawy. I tak oto Krzysztof Kolumb ukończył swój pierwszy kontrakt i zarobił trochę pieniędzy. Niestety chwilę później na mapie pojawiła się czarna śmierć, która zapewne będzie w stanie dotrzeć nawet na Islandię. Dlatego pierwsze zarobione złoto należało wydać na namiot Balwierza, który miał zwiększyć odporność na zarazy. A później magiczny wóz Kolumba przemieszczał się po wodzie, by dotrzeć do kolejnego miasta, gdzie można było poszukać nowych zadań, polegających na poprawie reputacji. Wódz Jon potrzebował elokwentnych posłańców, oferując nie najgorsze wynagrodzenie. Oczywiście tego typu zadanie jest spiskiem, do którego można zwerbować towarzyszy, żeby zwiększyć szanse powodzenia. Teraz wystarczyło trochę poczekać. W międzyczasie Rognfridra znalazła sobie jakiegoś chłopa w mieście i chciała, by ten dołączył do obozu. Krzysztof był na tyle miły, że zgodził się na to, wydając praktycznie całe złoto. Tymczasem czarna śmierć była już prawie wszędzie. Najgorsze, że dotarła nawet na Islandię. W takim wypadku trzeba było znaleźć porządnego medyka. Ylwa miała doskonałe kompetencje, więc Krzysztof zdecydował się właśnie na nią. Od razu można było jej kazać kontrolować zarazę w obozie. Co ciekawe, była czarownicą, ale za to płodną i jeszcze genialną. W takim wypadku Krzysztof nie próżnował i od razu ją poślubił. Niby ich dzieci mogły być delikatne, ale i tak była szansa na odziedziczenie dobrych cech. Co prawda Ylwa jeszcze nie uwielbiała swojego męża, ale to wszystko miało się zmienić. Po kilku miesiącach można było zakończyć spisek i na szczęście udało się poprawić wizerunek wodza, który aż klaskał z radości. Jakiś czas później Krzysztofowi urodził się syn, Twardomir, który już jako niemowlę był bystry. Kolumb już chyba myślał o podróżowaniu, bo nagle chciał stworzyć mapę Norwegii, która miała być arcydziełem. Niestety nie każdy był w stanie to docenić. Co gorsze, żona Krzysztofa zachorowała na dżumę. Trzeba było podjąć drastyczne kroki, które okazały się skuteczne. Ale pani od teraz musiała nosić maskę. W obozie było już tyle złota, że towarzysze mogli zacząć budowę pociągu bagażowego, zwiększającego między innymi limit zapasów. Na szczęście po kilku miesiącach czarna śmierć zaczęła powoli odpuszczać, więc można było w końcu wyruszyć w dalszą podróż, opuszczając Islandię. Krzysztofa Kolumba czekała teraz długa podróż po całym świecie. Grupa ledwo przybyła na Wyspy Brytyjskie i od razu przywitał ich kąsający mróz. Na szczęście medyczka wiedziała, jak sobie z tym poradzić i nikomu nic się nie stało. Więc po przybyciu do miasta mogli wziąć się do roboty. W pierwszej kolejności znów szukając skarbów. Kolega na czas wyprawy dołączył do obozu Krzysztofa. Niestety okazało się, że ten skarb jest ukryty gdzieś głęboko w Europie, a na razie grupa odkrywców nie chciała tam się wybierać. Woleli wpierw odwiedzić kilka ciekawych miejsc na wyspach, docierając nawet do Londynu. Tylko potrzebne były dodatkowe zapasy. Kolega musiał na razie siedzieć grzecznie w obozie i czekać.
Wykonując jakieś mniej istotne zadania, Krzysztof mógł prosić o przysługę swoich byłych pracodawców, więc postanowił zwiększyć swoją armię, żeby w razie czego mieć jak się bronić. I tak do obozu odkrywców dołączyli ciężko zbrojni piechurzy. Niestety pewnego dnia w obozie doszło do nieprzyjemnej sytuacji. Kolega, który czekał, aż wyruszymy na poszukiwanie skarbów, nagle chciał zaatakować Rognfridrę. W takim wypadku trzeba było go uwięzić, licząc na to, że mapa skarbu zostanie w obozie. Ale tak dobrze nie było, bo kontrakt zakończył się po uwięzieniu naszego kolegi. W międzyczasie Krzysztof i jego drużyna wykonywali zadanie polegające na uwolnieniu poddanego jakiegoś burmistrza. Na szczęście udało się ukończyć to zadanie, ratując piękną niewiastę, która była chyba przetrzymywana przez wilka. Kolumb mógł nawet spróbować namówić tę kobietę, by dołączyła do jego obozu. I nawet to mu się udało. Swoją drogą pani Befail była ładna, więc Krzysztof musiał się do niej zbliżyć. Następnie można było ruszać na południe. Przed Krzysztofem jeszcze długa droga, szczególnie jeśli chciał zaliczyć większość ciekawych miejsc na mapie. Po chwili przyszedł czas, by wyznać nowej koleżance miłość. Na szczęście Befail nie odmówiła tym zalotom, więc była szansa na coś większego. Drużyna odkrywców dalej wykonywała misje dla różnych władców na Wyspach Brytyjskich. Niestety, gdy dotarli do kolejnego miasta, trzeba było się wstydzić za Rognfridrę, która została przyłapana na kradzieży. I jeszcze sam król Szkocji wydawał wyrok. Krzysztof uznał, że należy jej się kara w postaci brutalnej chłosty, więc w żaden sposób nie interweniował. Kilka miesięcy później można było ruszać do Londynu, aczkolwiek stolica Anglii została przeniesiona, więc trzeba było wybrać inną trasę, która i tak szła przez Londyn. Swoją drogą obecnie królem Anglii był John bez ziemi. Brzmi znajomo. Niestety podczas podróży Kolumb i jego towarzysze zostali napadnięci przez bandę wygłodniałych chłopów. Grupa odkrywców chciała, by chłopi zapłacili za zapasy, co niestety się nie udało. I Krzysztof został ranny, ale przynajmniej wszyscy mogli ruszyć dalej. Poza tym żona medyczka od razu go wyleczyła. W międzyczasie Anglia podzieliła się i rozpoczęła się wojna przeciwko tyranii króla Johna, więc trzeba było stąd spadać. Tylko kończyły się zapasy, więc Krzysztof chciał na coś zapolować, ale niestety wrócił do obozu z niczym. No, nie do końca, bo piękna Befail chciała wziąć udział w polowaniu, co mogło skończyć się tragicznie, bo szybko stanęła oko w oko z wilkiem, którego Krzysztof na szczęście zastrzelił i zaimponował tym swojej nowej wybrance. Tym sposobem stali się bratnimi duszami. Jeszcze przed opuszczeniem Wysp Brytyjskich Kolumb spotkał w jednej z karczm Simona z rodu Fitzpeterów, który był ogromny i zasługiwał na to, by dołączyć do obozu. Później Krzysztof upolował królika, którego mógł użyć jako ozdoby, która zwiększała między innymi waleczność. Przy okazji udało się dostać nowy kontrakt dotyczący poszukiwania skarbów, które znajdowały się na Półwyspie Iberyjskim, więc drużyna odkrywców mogła w końcu opuścić Wyspy Brytyjskie, odwiedzając powoli kolejne królestwa.
Po kilku miesiącach grupa dotarła do miejsca, w którym miał znajdować się skarb. I rzeczywiście Krzysztof odkrył tam skrzynię z różnymi kosztownościami. Oczywiście skarb należał do kobiety, która wynajęła drużynę odkrywców. Teraz grupa mogła zapoznać się z całkiem nowym miejscem, rozwijając przy okazji obóz za zarobione złoto i zbierając zapasy z ogrodów przy meczetach, albo wykonując prostsze zadania dla tutejszych władców, dzięki czemu można ich było później prosić o dodatkowych zbrojnych. A skoro obóz znajdował się w zupełnie innym klimacie, Krzysztof mógł się przebrać. Ten strój bardziej do niego pasował. Jakiś czas później drużyna dostała zadanie polegające na eskortowaniu posłańca na południe, aż do Afryki. Więc wyruszyli wszyscy razem z obozem. Aż tu nagle w nocy wybuchł pożar. Więc trzeba było uciekać, co groziło tym, że piękna Befail zostanie ranna. Na szczęście nic złego nikomu się nie stało. Niedługo później grupa znów była świadkiem pożaru, ale tym razem udało się go ugasić. Następnie odkrywcy musieli poradzić sobie z tajemniczą bestią podchodzącą pod obóz. Krzysztof uznał, że spróbuje na nią zapolować i w końcu znalazł wielką hienę, z którą chciał się zmierzyć, mimo że istniało ryzyko, że umrze. I w sumie umarł, chociaż na martwego nie wyglądał. Najwyraźniej medyczka wskrzesiła Krzysztofa. Od teraz Kolumb nie zawsze czuł się sobą. Przypominam tylko, że jego żona była czarownicą, a nawet nazywano ją wiedźmą. W każdym razie eskortowanie zakończyło się sukcesem, więc grupa trochę zarobiła. Po chwili papież zaczął wzywać wiernych do krucjaty. Krzysztof może nie miał dużej armii, ale jako zagorzały katolik zadeklarował swoją gotowość do walki. W międzyczasie urodził mu się drugi syn Karol. A skoro zbliżała się krucjata, można było zaplanować podróż do Kairu, zahaczając przy okazji o Sycylię. I wtedy papież rozpoczął świętą wojnę. Niby na ten moment atakujących było więcej. Najważniejsze, że drużyna odkrywców mogła tu spokojnie przebywać i była bezpieczna, dopóki nie wystawiła armii. A wrogowie już szykowali się do walki. Ledwo Krzysztof z Ferajną dotarli na tę ziemię, a już jego starszy syn Twardomir znalazł sobie jakąś dziewczynę, którą chciał wpuścić do obozu razem z jej rodzicami. Była to 12-letnia Fatima, którą ostatecznie zaproszono do drużyny. W końcu do brzegu zaczęły zbliżać się wojska krzyżowców, które od razu po wejściu na ląd przegrywały kolejne bitwy. Dlatego grupa odkrywców wolała się w to nie mieszać i dalej podróżowała sobie między prowincjami. Przynajmniej odwiedzili latarnię morską na Faros. Niedługo później Krzysztofowi urodziły się dwie córki, Grzymisława oraz Wszemiła. Niestety po kilku miesiącach krucjata zakończyła się porażką papieża. W takim wypadku można było w spokoju skupić się na nowych zleceniach i podróżowaniu po tych terenach. Oczywiście Krzysztofa czekała jeszcze podróż na wschód. Jednak wpierw musiał przeboleć śmierć swojej kochanki, która umarła zaraz po porodzie. Ale nie wiadomo, co się stało z dzieckiem. Co ciekawe, Fatima, która powinna być wdzięczna za możliwość dołączenia do obozu, stała się największą krytykantką Krzysztofa. Długie przebywanie na tych terenach spowodowało, że Kolumb poznał język arabski.
Kolejne miesiące minęły na zwiedzaniu pobliskich prowincji w poszukiwaniu ciekawych miejsc. Czasami udawało się znaleźć najemników, którzy za drobną opłatą chcieli dołączyć do wyprawy Kolumba, która przeszła już przez Jerozolimę i szła na północ. Powoli można było odhaczać kolejne miejsca, ale i tak jeszcze wiele było do zwiedzania. Ogólnie Krzysztof od jakiegoś czasu potrafił nawracać miejscowych, czyli wystarczyło przejechać przez hrabstwo, by nawrócić losową postać. W międzyczasie najstarszy syn Krzysztofa Twardomir wziął ślub z Fatimą, którą kiedyś przyprowadził do obozu. I dość szybko zmajstrował córkę. Kilka lat później Krzysztof znudził się trochę podróżami na wschód, więc uznał, że wybierze się na pielgrzymkę do Watykanu, odwiedzając przy okazji kilka ciekawych miejsc. Ostatecznie udało mu się dotrzeć do państwa kościelnego kilka miesięcy później, nawracając po drodze pełno osób. Teraz mógł spędzić tu trochę czasu ze swoimi towarzyszami, co chyba nie wyszło na dobre, bo córka Krzysztofa, słuchając kazania, stwierdziła, że bardzo spodobał jej się szatan i chce go naśladować. Zdecydowanie trzeba było jej to wybić z głowy. To była dziwna wizyta, dlatego Krzysztof wolał już wrócić na wschód. Przynajmniej na mapie pojawiło się więcej zielonych ptaszków, ale oczywiście miało być ich jeszcze więcej, więc trzeba było dobrze planować następne wyprawy. Kolumb wraz ze swoją grupą podróżował dalej, nie zważając na pogodę. Kilka miesięcy później Krzysztof dostał wiersz od papieża, który chyba go polubił. Mieliśmy tu dość dziwne słownictwo jak na głowę kościoła. W 1209 roku wyprawa dotarła na Półwysep Indyjski. Tu też było jeszcze trochę miejsc do zwiedzania. Podczas jednej z wizyt w tutejszym mieście Grzymisława, córka Krzysztofa, poznała jakiegoś indyjskiego księcia, z którym chciała zostać. Co prawda chłop już był zaręczony, ale pewnie tutaj to nie problem. Krzysztof jednak nie zgodził się na to i kazał córce wracać do obozu, który podróżował przez kolejne tereny. Kilka miesięcy później okazało się, że Grzymisława jest w ciąży, a ojcem jej nienarodzonego dziecka jest oczywiście ten indyjski książę. Kolumb nie miał już na to wpływu, za to mógł od niedawna nawracać ludzi w obozie, więc wszystkim towarzyszom kazał zmienić wiarę. Mijały kolejne miesiące, a na mapie było coraz mniej nieodwiedzonych miejsc. A Grzymisława urodziła w końcu Boguchwała. W zasadzie w 1213 roku można było powoli wracać do Europy. Szczególnie, że ktoś chciał pozbyć się Grzymisławy. Ostatnim przystankiem przed powrotem do domu była stolica Imperium Mongolskiego. Wtedy można już było jechać na zachód. Kilka miesięcy później okazało się, że Grzymisławę chciała zabić żona tego księcia indyjskiego, który zrobił dziecko córce Kolumba. Na szczęście nie udało jej się tego dokonać, ale i tak w 1221 roku Grzymisławie się umarło. W sumie jej syn zmarł 3 lata wcześniej z powodu odry. Natomiast w 1223 roku papież znów wzywał do krucjaty. Niby Krzysztof miał trochę większą armię, ale i tak wszystko zależało od sojuszników. Więc na początku wojska Kolumba wolały samotnie oblegać dalsze prowincje. Jednak w końcu armia krzyżowców dotarła na miejsce i zaczęła się wielka bitwa. Krzysztof miał już nawet pełno więźniów. Wyglądało na to, że tym razem papież zatriumfuje. Tylko jakoś tak po chwili sytuacja zaczęła zmieniać się diametralnie.
Krzyżowcy przegrywali kolejne bitwy i ostatecznie papież znów przegrał. W takim wypadku Kolumb chciał wybrać się na północ, do Polski. Po przybyciu do Krakowa w 1230 roku Krzysztof mógł w końcu odpocząć, opisując świat i swoje przygody w książce, co kosztowało go dużo złota i punktów prestiżu. Przynajmniej wiemy, że Kolumb ze swoją grupą odwiedził ponad 200 ciekawych miejsc. Krzysztof od razu zaczął rozpisywać się o różnych miejscach i osobach, z którymi przyszło mu rozmawiać. Jego książka miała stać się artefaktem, przynoszącym korzyść przede wszystkim przyszłym właścicielom. I już po kilku dniach była gotowa. Nasz podróżnik stworzył znamienity dziennik opisujący świat, który dawał mu wzrost miesięcznego prestiżu. Natomiast przyszli właściciele mieli otrzymać większe doświadczenie w wybranym stylu życia. Ale to nie koniec przygód Kolumba, bo za swojego życia chciał zrobić jeszcze jedno – wstąpić na katolicką drogę wiary. Wpierw jednak musiał wyruszyć do miejsca świętego jak Rzym czy Kolonia, więc wybrał się do tego drugiego miejsca razem z całą bandą nawróconych towarzyszy. Teraz mógł w końcu podjąć tę decyzję, stając się między innymi postacią gorliwą. Był to początek drogi, która miała trwać przez dekadę. Co prawda Krzysztof miał już 70 lat, więc ciężko było powiedzieć, jak długo będzie jeszcze żył. Jednak najważniejsze teraz było odpowiednio się ubrać. Może to przesada, ale Krzysztof robił właściwie za drugiego papieża. I to bosego, który, aby zacząć kolejny krok, musiał wejść na ziemię niewiernych. I tak się składało, że w Wieluniu wyznawano inną wiarę. I tak mogła zacząć się nowa misja Kolumba, który otrzymał przydomek misjonarz i mógł nawracać hrabstwa na katolicyzm. Nawet przy użyciu miecza. Oczywiście zwykła gadka też wchodziła w grę, ale w razie niepowodzenia Krzysztof mógł się zestresować. Na szczęście pierwsze nawrócenie było udane i wiara na ziemiach Wielunia zmieniła się na katolicyzm. Teraz najważniejsze było nawrócenie Jerozolimy, której dwukrotnie nie udało się zdobyć, więc Kolumb musiał wyruszyć swoją ostatnią długą podróż. Niestety po drodze stał się niedołężny, ale jeszcze jakoś sobie radził. W 1233 roku w końcu dotarł na miejsce i mógł nawrócić Jerozolimę. I rzeczywiście to mu się udało. Po wszystkim Krzysztof stworzył jeszcze mapę Jerozolimy. Następnie zabrał się za nawracanie sąsiednich terenów, upewniając się, że chociaż na pewien czas ci ludzie zmienią swoją wiarę. Chociaż w taki sposób Jerozolima została odbita. Następnie Kolumb zaczął powoli wracać do Europy, przechodząc przez kolejne hrabstwa w Bizancjum, które też starał się nawracać. Niestety podczas tej podróży powrotnej Krzysztof poczuł, że jego koniec jest już bliski. Niby nawrócił przynajmniej na chwilę trochę terenów, ale już nie mógł się tym zajmować. Na pewno mógł się pochwalić zwiedzeniem praktycznie całego świata, bo przecież nie ma więcej terenów na ziemi. Niestety po chwili okazało się, że Krzysztof ma raka, więc trzeba było podjąć drastyczne kroki. Leczenie niby się udało, ale pacjent stracił jedno oko, chociaż zdrowie i tak było kiepskie.
Swoją drogą, w tamtym czasie Imperium Mongolskie nieźle się rozrosło. W każdym razie, trzeba było szybko ruszać w kierunku Rzymu, by założyć nieopodal obóz i wypowiedzieć wojnę papieżowi. W tym momencie Kolumb bardziej zasługiwał na to stanowisko. Na wszelki wypadek Krzysztof wynajął jeszcze lud gór, którzy stacjonowali niedaleko. Teraz wystarczyło poczekać na wynajętych najemników, z którymi można było ruszać do ataku. Szybko prowadząc oblężenie i w końcu Rzym został zdobyty, a Krzysztof stał się królem misjonarzem. Natomiast papież dalej żył i siedział sobie w Rzymie, jak gdyby nic się nie wydarzyło. Jednak w królestwie Romania nie było dla niego miejsca. Chociaż, co ciekawe, można było podjąć decyzję dotyczącą uświęcenia rodu krwi, bo papież przebywający dalej w Rzymie nie miał złej opinii o Krzysztofie. Tym samym dynastia Kolumb została wyświęcona przez papieża na wiecznych obrońców wiary katolickiej, stając się wzorem doskonałości. Niestety w październiku 1237 roku król Krzysztof Kolumb zmarł z powodu niewydolności serca, mając 77 lat. Jego miejsce zajął bogobojny Twardomir. Jakoś od razu było widać, że lubił sobie wypić. Dynastia Kolumb zapisała się w historii przede wszystkim jako wielcy odkrywcy i misjonarze, których prowadził król Krzysztof. Teraz pozostało im rządzić Rzymem i całym Królestwem Romanii. Cóż, mam nadzieję, że podobały się wam te przygody Krzysztofa Kolumba. Po raz kolejny udowadniam, że podręczniki do historii kłamią, więc lepiej mnie słuchać. Szczególnie jeśli mówię o tym, żeby zostawić łapkę w górę pod moim filmem. A jeśli mało wam szalonych przygód w Crusader Kings 3, to polecam wam ten materiał, gdzie tworzyłem ród kanibali. Nie, nie jestem normalny. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!